Cześć. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać moje pierwsze i ostatnie zakupy w sklepie Morele. Jest to system bezprzewodowy Shura z dwoma nadajnikami doręcznymi z kapsułami SM58. Tak opisane zamówienie w sklepie. Potwierdzałem kilkukrotnie na czacie sklepowym, czy jest to na pewno ten zestaw z tymi nadajnikami, czy z tymi kapsułami. Byłem zapewniany. Oczywiście na mailu też wszystko przyszło. Zamówienie potwierdzone. Przychodzi zestaw i zestaw wygląda tak. Dostałem sam odbiornik, bez mikrofonów. No, sklep odpowiedział tylko tyle, że to jest pomyłka w ich opisie towaru i mogę zwrócić. No niestety nie za bardzo chcę to zwrócić, ponieważ poszło to przez leasing. Sklep tego nie rozumie. Proponują mi zwrot 250 zł, a ja sobie kupiłem sam odbiornik. Po prostu sklep jest niepoważny i podchodzi, nie wiem, ale zobaczcie. Nie wiem, jak nazwać coś takiego. Także uważajcie na Morele, bo to jakaś niepoważna firma jest. Także to tyle, pozdrawiam.